Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk czterdzieści pięć, Patryk Gaming, a to jest krótki wstęp do drugiego już filmu z serii Patryk Poleca. Prosiłem was, abyście pod ostatnim filmem z serii Patryk Poleca proponowali osoby, które mógłbym polecić. Yy, odwiedziłem te kanały, lecz postanowiłem, że jeszcze w dzisiejszym odcinku polecę osoby, które już znam od dosyć dawna i których materiały są naprawdę ciekawe. Więc yy, nie gniewajcie się, na pewno w kolejnym odcinku zwrócę uwagę na te osoby, które piszą komentarze pod filmem. Możecie teraz pod tym filmem też pisać. Lecz yy, takie jeszcze dopowiem coś, ponieważ czasem podajecie, nie macie w ogóle filmów ani nic w tym stylu. Więc tak, musicie mieć co najmniej pięć filmów i co najmniej pięciu widzów. Więc wtedy na pewno tam zajrzę. Jeżeli kanał, kanał będzie godny polecenia, na pewno go polecę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu. Pierwszą osobą, którą polecę w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku, jest znana wam już resoviaczka. Jest to dziewczyna, która na swoim kanale e, robi filmy typu vlogi, lecz czasem wstawi film typu let's play. Na dzień dzisiejszy ma ona trzydzieści siedem filmów. Prowadzi ona też serię, w której może mogą się udzielać e, jej widzowie. A jest to seria mianowicie Telemisie, którą też już dobrze znacie. Chociażby z tego, że też tam występowałem. E, więc tak, warto zajrzeć na ten kanał, naprawdę coś ciekawego. E, tak, co tu jeszcze? Chyba wszystko o Resoviaczce. Zajrzycie, zobaczycie. E, tym bardziej, że Resoviaczka prowadzi teraz konkurs, to warto zajrzeć. Drugim kanałem, który polecę dzisiaj, jest również vloger, a mianowicie Szymon. E, gościu też prowadzi filmy, e, tworzy filmy typu vlog, czasem też pojawiają się filmy typu let's play, na przykład z Minecrafta, jak tutaj widzicie. Więc myślę, że też warto zajrzeć. Na, na dzień dzisiejszy ma on czterdziestu trzech widzów, Resoviaczka ma tysiąc sześćset trzydzieści cztery, więc jest, jest już to niezła sumka. Filmów posiada szesnaście, więc też jest już nieźle, jest co obejrzeć. Eee, nie stresujcie się tym, że są paski na bokach, ponieważ Szymon obiecał, że to zmieni, ponieważ kupił sobie kamerę, która będzie mu nagrywała w, jako w jakości H D. I ostatnią osobą jest thebarti dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Kolega tworzy dość fajne filmy, lecz musi jeszcze troszeczkę popracować nad ich jakością i w ogóle, ale myślę, że pomożecie mu w tym i zajrzycie na jego kanał. Na dzień dzisiejszy ma on tylko jedenastu widzów, trzydzieści osiem filmów. I jest już do dużo filmów, widać, że przykłada się, lecz nie za bardzo ma widzów. Właśnie filmy też y, troszeczkę potrzebują dopracowań, ale myślę, że To się wkrótce zmieni. Więc to są trzy osoby, które yy, wytypowałem na dzisiejszy film. Oczywiście nie zapomnijcie napisać w komentarzach, yy, na przykład gdy chcecie, żebym was polecił, po prostu wpiszcie w komentarzu, że chcielibyście, żebym was polecił. Ja oczywiście zajrzę na kanał. Jeżeli kanał będzie warty uwagi, na pewno pokażę go w którymś z odcinków Patryk Poleca. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz powtarzam, piszcie w komentarzach, oceniajcie ten film, zaglądajcie. Oczywiście wszystkie potrzebne linki do kanałów y, tych osób, które dzisiaj pokazałem, znajdziecie w opisie. Trzymajcie się. No i cześć. Aha, i miłych wakacji. <laughs>